Masz czasem wrażenie, że Twoje życie to ciągle powtarzająca się ta sama historia, tylko z innymi ludźmi? Te same emocje, te same rozczarowania, te same problemy, tylko w innym opakowaniu? A w środku czujesz, że masz coś więcej, ale nie potrafisz tego nazwać? Zadajesz sobie pytania, dlaczego ciągle nie ogarniam finansów, dlaczego sypią mi się relacje, dlaczego nie mogę schudnąć, po co to wszystko? I wiesz co? Numerologia zna odpowiedź, ponieważ wszystko zapisane jest w Twoich liczbach. Portret numerologiczny to nie jest wróżba. Portret numerologiczny to jest konkretne narzędzie, które pokazuje prawdę o Tobie. Na sesji numerologicznej odczytuję Twoją wibrację urodzenia, czyli Twoje dlaczego. Rozszyfrowuję Twoje liczby karmiczne, które pozwalają Ci zrozumieć Twoje lekcje i Twoje blokady w życiu. Analizuję wszystkie Twoje imiona i nazwiska oraz podpis, czyli energię, jaką wysyłasz do świata i jak świat Cię odbiera. Sprawdzam Twój potencjał relacyjny, finansowy, zdrowotny, twórczy. Mówię, na jakim etapie życia teraz jesteś i co możesz dalej z tym zrobić. Jeśli jesteś gotów, gotowa zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w Twoim życiu, to nie zwlekaj, łap tę energię, napisz do mnie, zamów portret numerologiczny i umów się na sesję. Znajdziesz mnie na Instagramie pod nazwą Numerologia w Pełni, dokładny adres w opisie pod filmem. Nie zwlekaj. Pamiętaj, że numerologia to język Twojej duszy, a ja pomogę Ci go odczytać.